Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak rozpoznać, czy kobieta naprawdę cię kocha? Często sygnały są tuż przed nami, ale pozostają niezauważone. I właśnie w tym tkwi niebezpieczeństwo. Przegapienie kogoś, kto okazuje prawdziwą miłość. W tym wideo pokażę Ci siedem rzeczy, które kobiety robią, gdy naprawdę cię kochają, abyś nigdy więcej nie miał wątpliwości. Te zachowania są tak jasne i mocne, że kiedy je rozpoznasz, zrozumiesz, jak bardzo jesteś dla niej wyjątkowy. Zostań ze mną do końca, bo ostatni sygnał cię zaskoczy. Teraz, gdy już wiesz, jak ważne jest rozpoznanie sygnałów prawdziwej miłości, przedstawię ci siedmiu głównych gestów, które pokazują, że kobieta naprawdę cię kocha. Każdy z tych sygnałów to niezbędny element emocjonalnej układanki, który pomaga zrozumieć jej serce. Przygotuj się na odkrycie zachowań, które obejmują zarówno drobne gesty na co dzień, jak i większe działania, świadczące o trosce, wsparciu i zaangażowaniu. Zostań ze mną, ponieważ na końcu zyskasz pełną jasność, co oznacza być naprawdę kochanym. Ona priorytetowo traktuje ciebie w swojej codzienności. Nawet w zabieganym życiu, kiedy kobieta naprawdę cię kocha, upewnia się, że jesteś częścią jej codzienności. Nie oznacza to, że porzuci wszystko, by żyć tylko dla ciebie, ale że nawet w najbardziej zapracowany dzień znajdzie sposób, by pokazać, że jesteś ważny. Może to być szybka wiadomość w środku dnia z pytaniem, jak się masz, zaproszenie na kolację po pracy lub choćby proste dzień dobry, które pokazuje, że jesteś pierwszą osobą, o której myśli, gdy się budzi. Te gesty, choć wydają się drobne, pokazują, że nie jesteś tylko częścią jej życia, jesteś priorytetem. Pamiętaj, gdy to robi, mówi bez słów, że jesteś dla niej ważniejszy niż chaos dnia codziennego. Zwraca uwagę na szczegóły. Gdy kobieta naprawdę cię kocha, staje się świetnym obserwatorem. Pamiętasz tę piosenkę, o której wspomniałeś mimochodem? Albo swoje ulubione danie, o którym powiedziałeś raz, przelotnie. Ona to zapamięta. Nie chodzi tylko o dobrą pamięć, ale o intencję. Zwraca uwagę na wszystko, co sprawia, że się uśmiechasz, na wszystko, co czyni cię wyjątkowym. I co najważniejsze, wykorzystuje te informacje, by cię zaskoczyć. Może to być spersonalizowany prezent, specjalna kolacja lub stworzenie chwili, którą będziecie wspominać przez długi czas. Te gesty pokazują, że zależy jej na twoim szczęściu, nawet w najmniejszych detalach. Wspiera cię, nawet gdy nikt inny w ciebie nie wierzy. Kobieta, która naprawdę cię kocha, będzie przy tobie nawet w najtrudniejszych chwilach. Gdy wszystko wydaje się walić i czujesz, że cały świat jest przeciwko tobie, ona będzie tą osobą, która uwierzy w twój potencjał.
To wsparcie nie jest tylko emocjonalne. Będzie cię zachęcać, udzielać szczerych rad, a nawet pomagać nieść ciężar, gdy zauważy, że jesteś przeciążony. To jakby mówiła, wierzę w ciebie, nawet jeśli nikt inny tego nie robi. Te momenty partnerstwa ukazują prawdziwą miłość, taką, która nie zależy od okoliczności. Chce przedstawić cię swojemu światu. Kiedy kobieta naprawdę cię kocha, nie boi się pokazać cię światu. Przedstawi cię swoim przyjaciołom, rodzinie i kolegom z pracy, ponieważ chce, aby najważniejsze osoby w jej życiu wiedziały, kim jesteś i ile dla niej znaczysz. Tego rodzaju zachowanie to wyraz zaufania i zaangażowania. Nie boi się włączyć cię w najważniejsze momenty swojego życia, bo wie, że jesteś jego integralną częścią. Cieszy się z twoich sukcesów tak, jakby były jej własnymi. Kiedy osiągasz coś, bez względu na to, czy jest to coś wielkiego, czy małego, kobieta, która cię kocha, świętuje twoje zwycięstwa razem z tobą. Ekscytuje się twoim sukcesem, jakby był jej własnym. Ten entuzjazm pokazuje, że to, co ważne dla ciebie, jest równie ważne dla niej. Troszczy się o twoje dobro. Kobieta, która naprawdę cię kocha, zawsze troszczy się o twoje samopoczucie. Przypomni ci, by odpocząć, gdy jesteś zmęczony, zadbać o zdrową dietę czy zwrócić uwagę na twoje zdrowie. To wyraz troski, który wykracza poza słowa. Kiedy kobieta dba o ciebie w ten sposób, to znak, że chce być przy tobie przez długi czas. Ona cię kocha w twoich najgorszych dniach. Kochanie ciebie w twoje najlepsze dni jest łatwe. Ale kobieta, która naprawdę cię kocha, jest przy tobie nawet w twoich najgorszych chwilach, gdy wszystko wydaje się walić. Ona nie kocha cię tylko za twoje zalety, ale także akceptuje twoje wady, błędy i niepewności. W dniach, gdy czujesz się na dnie, to ona podaje ci pomocną dłoń, oferuje ramię, na którym możesz się oprzeć, bez oceniania. Chce, abyś się rozwijał, poprawiał i stawał lepszą wersją samego siebie, ale kocha cię niezależnie od tego, na jakim etapie swojej drogi jesteś. Tego rodzaju bezwarunkowa miłość jest jedną z najczystszych form okazywania uczucia. Kocha cię na dobre i na złe, ponieważ wierzy w ciebie nie tylko wtedy, gdy wszystko idzie dobrze, ale przede wszystkim wtedy, gdy najbardziej tego potrzebujesz. Teraz, gdy już znasz siedem znaków, że kobieta naprawdę cię kocha, czas zastanowić się, jak te postawy wpływają na twoje życie. Prawdziwa miłość nie polega na perfekcji, ale na ciągłym zaangażowaniu i trosce, które ona okazuje. Te znaki są jak małe filary podtrzymujące silny i zdrowy związek.
Nie pozwól, by codzienny pośpiech, rutyna czy rozproszenia sprawiły, że stracisz z oczu to, co naprawdę ważne. Kiedy rozpoznasz te postawy i docenisz tego rodzaju miłość, będziesz budować znacznie głębszą i trwalszą relację. Pamiętaj, prawdziwa miłość wymaga wzajemności. Jeśli ona to robi dla ciebie, bądź gotowy, aby robić to samo dla niej. Równowaga i wzajemny szacunek są kluczowe, by miłość mogła nadal rosnąć i się wzmacniać. Na co więc czekasz, aby wprowadzić te znaki do swojego związku i stworzyć coś jeszcze bardziej trwałego? Teraz, gdy już wiesz, jak rozpoznać znaki prawdziwej miłości, zastosuj to w swoim związku. Jeśli podobało Ci się to wideo, zostaw łapkę w górę, podziel się nim z przyjacielem, który również powinien lepiej zrozumieć, jak kobiety okazują miłość, i nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby uzyskać więcej treści o psychologii kobiet i związkach. Masz pytania lub chcesz podzielić się swoimi doświadczeniami? Zostaw komentarz poniżej. Bardzo chciałbym wiedzieć, co o tym myślisz i jak te znaki odnoszą się do Twojego życia. Do zobaczenia w następnym wideo. Pamiętaj zawsze, prawdziwa miłość buduje się na drobnych gestach, uwadze na szczegóły i codziennym zaangażowaniu. Kiedy dostrzegasz i doceniasz te znaki, inwestujesz w silniejszy, głębszy i prawdziwszy związek. Nigdy nie lekceważ siły szczerej miłości i zawsze zwracaj uwagę na to, w jaki sposób się ona objawia. Niech zawsze towarzyszy Ci miłość, która Cię podnosi, wzmacnia i pomaga stać się lepszą wersją samego siebie. Dziękuję za obejrzenie i mam nadzieję, że Twój związek od dziś stanie się jeszcze bardziej niesamowity.